Astrologia na czwartek, 19 października roku 2023. Dzień dobry moi drodzy w czwartek. Dziś na niebie wiele interesujących aspektów astrologicznych, które wpłyną na nasze życie i relacje. Sprawdźmy, jak gwiazdy układają się nam dzisiaj. Godzina 4:57 Merkury opozycja Kora. Rozpoczynamy dzień z aspektem opozycji między Merkurym a Korą. To może wpłynąć na naszą komunikację i sposób myślenia. Bądź ostrożny, unikaj konfliktów i staraj się słuchać innych. To doskonały moment na przemyślenie swoich racji i poglądów. Godzina 18:27 Księżyc Trygon Kora. Wieczorem Księżyc tworzy harmonijny trygon z Korą. To sprzyjający aspekt dla rozwoju intuicji i zrozumienia swoich emocji. To dobry moment, aby być w zgodzie ze swoimi uczuciami i wyrażać je w miły i spokojny sposób. Może to także sprzyjać lepszym relacjom rodzinnym i partnerskim. Godzina 19:52 Księżyc kwadratura Neptun. Kwadratura Księżyca do Neptuna oznacza, że możemy czuć się rozproszeni i niepewni co do swoich emocji. To ważny moment, aby być ostrożnym w podejmowaniu ważnych decyzji, ponieważ nasze intuicje mogą być mgliste. Zrób sobie wieczór spokoju i refleksji. Godzina 20:24 Księżyc sekstyl Merkury. Późnym wieczorem Księżyc tworzy harmonijny sekstyl z Merkurym, co oznacza, że nasza komunikacja może stać się bardziej płynna i zrozumiała. To idealny moment na rozmowy, wyjaśnienia i rozwiązywanie konfliktów. Wykorzystaj tę okazję do wyrażenia swoich myśli i uczuć. Godzina 21:01 Księżyc sekstyl Słońce. Na koniec dnia Księżyc tworzy sekstyl ze Słońcem, co dodaje nam dodatkowej energii i entuzjazmu. To świetny moment, aby podsumować dzień i zastanowić się nad swoimi celami na przyszłość. Może to być czas kreatywności i inspiracji. Podsumowując, ten dzień przynosi nam różnorodne wpływy astrologiczne. Bądźmy świadomi swoich emocji, komunikujmy się otwarcie i starajmy się znaleźć balans między intelektem a intuicją. Pamiętajmy, że gwiazdy mogą nam pomóc zrozumieć siebie i innych, więc wykorzystajmy tę wiedzę. Zaczarowanego dnia. Wróżbita Łukasz Wencka.